Szanowni Państwo, ja w tych ostatnich latach, ale w ostatnich miesiącach zjeździłem Polskę wzdłuż i wszerz. Widzę oczywiście problemy, widzę pewien niepokój, a na to trzeba mieć plan, jak wzmacniać nasze bezpieczeństwo, ale widzę przede wszystkim dumę, widzę coraz mniej kompleksów. Widzę, że Polki i Polacy chcą mieć szansę na realizację swoich aspiracji i swoich marzeń. I politycy oczywiście mogą w tym pomóc, chociaż ta duma i ten dobrobyt to przede wszystkim wysiłek Polek i Polaków. Tego pana, który wstaje o świcie, żeby potem pojechać na giełdę i sprzedawać swoje owoce i warzywa na targu. Tej dziewczyny, która siedzi z dziećmi nad lekcjami, tego ojca, który jest samotnym ojcem i pracuje na dwóch etatach. I właśnie dlatego politycy powinni pomóc tym, którzy tej pomocy potrzebują. Budować wspólnoty. Polityka to nie ring, co często obserwujemy, ale przede wszystkim potrzebna jest jedna rzecz. Nie pięść, tylko otwarta ręka wyciągnięta do ludzi. Po to, żebyśmy mieli wreszcie polityków, którzy dorosną do społeczeństwa, które już dawno nie ma kompleksów. I razem będziemy realizować swoje marzenia i aspiracje.
Dziękujemy. To była finałowa część naszej debaty. Dziękujemy.